Zgodnie z prawem stałości składu związku chemicznego, w takim związku chemicznym jak chlorek wapnia, stosunek atomowy wapnia do chloru jest zawsze taki sam, ale również taki sam jest stosunek masowy tych pierwiastków. I żeby taki stosunek masowy wyznaczyć, musimy odszukać w układzie okresowym masy wszystkich pierwiastków, z których składa się dany związek chemiczny. Tutaj mamy wapń i mamy jeden atom wapnia, wapnia. To znaczy, że musimy sobie znaleźć w układzie okresowym masę atomową wapnia, wynosi ona czterdzieści unitów. I musimy także znaleźć masę atomową chloru, ale ponieważ mamy tutaj dwa atomy chloru, to będziemy tę masę atomową mnożyć przez dwa. Masa atomowa chloru wynosi około trzydzieści pięć i pół unita, zatem łącznie w jednej cząsteczce znajduje się siedemdziesiąt jeden unitów chloru. Wobec tego, moi drodzy, stosunek masowy wapnia do chloru w tym związku wynosi czterdzieści do siedemdziesięciu jeden. Przejdźmy teraz do kolejnego przykładu, czyli do tlenku żelaza trzy. W tym przypadku mamy dwa atomy żelaza. Odczytujemy sobie z układu okresowego masę żelaza i mnożymy ją przez dwa, czyli możemy zapisać dwa razy masa atomowa żelaza, czyli dwa razy pięćdziesiąt sześć unitów i to wynosi sto dwanaście unitów. A także mamy w tej cząsteczce trzy cząsteczki tlenu. Obliczamy masę, trzy, przepraszam, atomy tlenu. Obliczamy masę trzech atomów tlenu, czyli trzy razy szesnaście unitów i to wychodzi czterdzieści osiem unitów. To znaczy, że w jednej cząsteczce mamy sto dwanaście unitów żelaza oraz czterdzieści osiem unitów tlenu. Wobec tego stosunek masowy żelaza do tlenu w tej cząsteczce wynosi sto dwanaście do czterdziestu ośmiu. Ale widzimy, że te dwie liczby dadzą się podzielić przez taką samą liczbę i obie te liczby możemy podzielić przez szesnaście. sto dwanaście podzielić na szesnaście to siedem, a czterdzieści osiem podzielić na szesnaście to trzy. A zatem stosunek masowy żelaza do tlenu w tym związku to siedem do trzech. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli wyobrazimy sobie, kochani, na przykład dziesięć kilogramów tego związku, czyli tlenku żelaza trzy, to oznacza, że na każde siedem kilogramów żelaza w tym związku przypadają trzy kilogramy tlenu.